Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. W studiu Radia Ziemi Wieluńskiej gościmy panią Kamilę Majer z Centrum Aparatów Słuchowych w Wieluniu. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Spotykamy się nieprzypadkowo, bo jak ja zobaczyłem wyniki badań ubiegłorocznych przeprowadzonych przez firmy m.in. Siemens i Audio Service, ale także i ten narodowy test słuchu, to się przeraziłem, bo 45% osób w wieku od 20 do 39 lat źle słyszy, a wśród osób starszych powyżej 59 lat ten ubytek jest aż na poziomie 70%. To tragedia.
Zgadza się. Ale niestety żyjemy coraz głośniej i te dźwięki są głośniejsze, które do nas docierają i to powoduje, że tracimy ten słuch. Proszę zauważyć, że kiedyś zakupy robiliśmy nie w centrach, tylko przechodząc na dworze, gdzie jest ciszej. Więc cały ten hałas, który jest wokół nas i niestety którego nie da się uniknąć, bo taka jest prawda, powoduje, że tracimy ten słuch. Też niestety wiemy, że na przykład nie słyszymy, ale nic z tym nie robimy, tak? Nie chodzimy do lekarza i słuchu, prawda, co prawda tego utraconego nie da się odzyskać, ale trzeba robić sobie badania i kontrolować. Trzeba najlepiej jakby najwięcej czasu spędzać w ciszy. No wiadomo, na tyle, ile to jest możliwe, ale
Ale czy to jest na przykład tak, że źle słyszę i na przykład dobrze, izolujemy się, wchodzimy do jakiegoś pokoju, wszystko wyciszamy, to też chyba nie do końca jest tak za dobrze, bo się na przykład będziemy skupiać, nie wiem, na jakimś ruchu,
tak, nawet, znaczy może to nie jest to, że to nie jest niedobre, tylko ludzie nie są przyzwyczajeni do przebywania w ciszy.
będą się czuć nieswojo.
Tak, dokładnie. I problem jest tego też taki między innymi, że wymóg Narodowego Funduszu Zdrowia jest taki, żeby robić w kabinie ciszy. Jeżeli kabina ciszy jest dobrze wyciszona, to pacjenci wchodząc do takiej kabiny nagle słyszą bicie swojego serca, przepływ krwi i to niektórych pacjentów wprowadza w taki stan niepokoju. A to tylko dlatego, że my jesteśmy cały czas narażeni na dodatkowe dźwięki, czy coś w domu działa, czy telewizor, czy radio, czy pralka, czy lodówki kiedyś były takie głośne. To powoduje, że my nie jesteśmy przyzwyczajeni do przebywania w idealnej ciszy. Ale to nie znaczy, że to szkodzi. Fakt, wprowadza niepokój, dlatego że cały czas jesteśmy bombardowani różnymi rodzajami dźwięków, które powodują, że niestety ten ubytek słuchu następuje. I osoby, które mają ubytek słuchu, oni są w swojej ciszy, tak? Oni już nie słyszą przepływu krwi czy dochodzących dźwięków. No i niestety Włączają radio, telewizję głośniej, co domownicy są też narażeni na ten hałas, już nie mówiąc już o tym hałasie na dworze, tak? W dużych miastach powoli zostaje wprowadzone to, że tramwaje czy autobusy są o wiele cichsze niż na przykład samochody tirowe czy inne samochody osobowe, tak? Także
Ja jak tak patrząc na niektóre osoby, czy to na dworcach, czy też w centrach handlowych, bardzo mnie irytuje, że ktoś krzyczy do telefonu. Czy to oznacza, że on albo ma złe ustawienie, albo ma problem ze słuchem?
problem ze słuchem na pewno. Niektóre firmy już komórkowe zaznaczają w telefonie, że głośne ustawienie telefonu komórkowego może szkodzić na słuch. Także
Bo ja na przykład źle słyszę i myślę, że muszę głośniej mówić, bo pewnie tam też po drugiej stronie źle słyszy.
dokładnie. Dużo osób też niedosłyszących mówi bardzo głośno, dlatego że nie słyszy też siebie. W momencie, kiedy zakładają aparaty słuchowe, to ten głos już jest troszeczkę cichszy, tak? Ale no, nie słyszymy, to mówimy głośniej. Nie słyszymy, zachowujemy się też głośniej, tak? Bo i zamknięcie drzwi musimy usłyszeć, więc jest mocne trzasknięcie czasami drzwiami, tak? To czasami nie wynika z tego, że ktoś jest niekulturalny, tylko po prostu nie słyszy, czy zamknął na przykład drzwi. I to powoduje, że no niestety żyjemy w coraz głośniejszym otoczeniu.
Panie Kamilo, ja jak przeczytałem takie stwierdzenie, że po kilku latach młody człowiek słyszy jak 70-latek, to się przeraziłem, no bo moja praca kolegów, koleżanek polega właśnie na pracy ze słuchawkami. No i teraz niech mi pani powie, czy te słuchawki, które teraz ja mam na uszach, czy raczej te takie wtykowe, jeśli już stosujemy.
Powiem tak, nie ma różnicy, tylko różnica jest największa w zależności od tego, ile decybeli jest podawanych na słuchawkach. Bo jeżeli wkładamy takie słuchawki do środka, do ucha i jesteśmy w ciszy, to wystarczy nam, jak ustawimy sobie 40-50. Ale jak już jedziemy w autobusie, to już nie nastawimy tej głośności na tych 40-50 decybelach, tylko powyżej 80-90, bo w samym autobusie czy samochodzie już te decybele są około 60-70 i to takich spokojnych. Ale w autobusie, tramwaju już zostawiamy 80-90, a 120 decybeli to jest próg bólu. Po takim usłyszeniu takich głośnych dźwięków możemy już utracić słuch, ponieważ uszkodzimy sobie komórki rzęsate, które są odpowiedzialne za ten nasz słuch.
Jeśli ktoś z bliskich, czy też ze znajomych powiedział, no nie mów tak głośno i tak dalej, może masz coś, problemy ze słuchem, bo ja Stwierdzam po znajomych, że oni mając takie problemy, no, wstydzą się do tego przyznać, a chyba jednak trzeba tą warstwę przełamać i gdzie się wtedy udać przede wszystkim.
Dokładnie. Dokładnie. Ludzie, no taka jest nasza świadomość niestety, że ludzie się wstydzą aparatów słuchowych, że to jest coś takiego gorszącego. Uważają się, że są ludźmi gorszymi, nawet inwalidzi, ale to nie jest prawda, tak? Bo tak.
No to tak jak z okularami. Jeśli ktoś ma okulary, to nie znaczy, że jest gorszy.
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Ale jest taka nasza świadomość. Niestety Narodowy Fundusz Zdrowia tylko osobom dorosłym, pracującym i dzieciom daje dofinansowanie do 2 aparatów. Natomiast już osobom starszym niestety daje do jednego tylko aparatu. Także te osoby są poszkodowane. Nie ma takiej świadomości. A naprawdę osoby pracujące, które muszą być po prostu cały czas na topie, oni na dzień dzisiejszy w dużych miastach nie wstydzą się nosić aparatów słuchowych, bo to są takie już wynalazki podłączone z telefonem komórkowym, że nie muszą w ogóle wyciągać telefonu komórkowego, a słyszą. Są też aparaty, w których na przykład noszą dyrygenci i całą muzyką dyrygują orkiestrą i wszystko bardzo dobrze słyszą. Ale niestety, no taka jest świadomość, że ja jeszcze aparatu nie, ale to
Bo ja pamiętam jeszcze tak z 15 lat temu to widziałem takie wielkie ślimaki. Chyba już takich aparatów nie ma.
nie, a powiem panu, że osoby, które noszą takie duże aparaty, nie chcą z takich dużych aparatów rezygnować, bo są przyzwyczajeni. Natomiast producenci produkują coraz mniejsze, mniej widoczne aparaty.
To tak jak z telefonami zresztą.
Dokładnie, tak. Teraz jest taka minimalizacja, można powiedzieć. I tak samo jest z aparatami. Także osoby młode niektóre noszą, ale inni nie wiedzą o tym, że noszą akurat aparaty, tak? Bo są tak małe, niewidoczne, że bardzo ciężko się w ogóle zorientować. Albo są aparaty, w których można pływać na basenie. To nikt w ogóle nawet nie pomyśli, że ktoś może pływać na basenie w aparacie słuchowym, tak?
Czy to jest tak, że ja na przykład idąc na badania słuchu, to mam się czego obawiać, bo tam będzie coś mi ktoś wkładał i tak dalej.
Nie, nie. Badanie słuchu nic nie boli, także nie ma się czego bać i badanie słuchu powinno być zawsze wykonywane w momencie, kiedy już mamy problemy ze słuchem. Tak naprawdę, jeżeli tracimy słuch i nagle wstajemy rano i nic nie słyszymy, to w przeciągu 48 godzin musimy się zgłosić do punktu, nawet do szpitala, żeby to zareagować, bo w tym momencie, jeżeli utracimy ten słuch, to jeszcze jest w stanie, że ten słuch powróci do nas. Natomiast jeżeli będziemy długo zwlekać, to niestety nie. Badanie słuchu można Polega na tym takie najprostsze, że zakładamy słuchawki i podajemy od najcichszego dźwięku, tam troszeczkę głośniejszy. W momencie, kiedy pacjent tylko ten dźwięk usłyszy, od razu daje nam znać. Więc nawet to badanie słuchu nie szkodzi na słuch.
Jak tak do pani przychodzą do tego Centrum Aparatów Słuchowych na badania ludzie, to jak by pani tak procentowo określiła te osoby, które od tego najcichszego już słyszą? Zdarzają się, czy jednak rzadkość?
Powiem tak, rzadko słyszą osoby te najcichsze dźwięki, z tego względu, że to naprawdę są najcichsze dźwięki i słyszą to osoby, które mają styczność z muzyką. Muzycy, ponieważ są to osoby, które mają wyszkolony słuch i oni jak tylko stracą 5-10 decybeli, to dla nich to już jest wielka tragedia. Tragedia, że no, proszę panią, ja nie słyszę. Ja mówię, nie, słyszy pan, jest pan w granicach normy. Tylko że no, jak pan ma słuch idealny, to utrata tych 5-10 decybeli to jest dla pana katastrofą.
Także drodzy Państwo, jeśli głośniej mówicie, ktoś wam zwraca uwagę, to udajcie się czy do laryngologa, dobrze mówię?
Tak, można do laryngologa też.
Czy też do Centrum Aparatów Słuchowych w Wieluniu, gdzie siedziba?
Ulica Szkolna 5, to jest spółdzielnia inwalidów. Mieścimy się na drugim piętrze. Zawsze sobie można przyjść i zrobić kontrolne badanie słuchu. Lepiej sprawdzić, niż potem się zastanawiać, a mogłem iść, a nie wiedziałem. Bo też tak słyszę, że nie wiedziałem, że można sobie robić badanie słuchu. Robić sobie badanie słuchu po każdej nawet infekcji, bo jeżeli jesteśmy przeziębieni, to tracimy słuch. Możemy nawet dla nas może być to możemy być tego nieświadomi, bo nad czym innym się skupiamy. Ale jeżeli go stracimy i w odpowiednim momencie zaczniemy to leczyć, bo to jest do wyleczenia, to słuch wróci. Ale jeżeli nie, odstawimy to na później, to już niestety nie.
Pani Kamilo, a co z higieną ucha? Bo ja słyszałem, że te patyczki to czasami no, niestety nie używamy odpowiednio i zamiast sobie pomagać, to szkodzimy.
Dokładnie. Ucho wydziela woskowinę. I to nie jest to, że ucho, ktoś się nie myje. Ucho wydziela woskowinę. Dlaczego? Dlatego, że chroni się przed hałasem, to jest naturalna ochrona ucha i przed różnymi bakteriami też. Więc jeżeli sobie czyścimy tymi pałeczkami, czyścimy tą woskowinę, to ta woskowina i tak będzie jej coraz więcej. A prawda jest taką, że kanał jest skręty i my tylko dochodzimy do pewnego momentu. Potem już nie, więc po prostu tak ładnie sobie tą woskowinę, którą i tak, i tak nie wyczyścimy, układamy, uklepujemy i w tym momencie powstają korki, które też powodują, że się gorzej słyszy, tak? Mogą nawet, jeżeli jest korek, niektórzy pacjenci mają tak zwane szumy uszne.
Po wyczyszczeniu wszystko wraca do normy. Także tylko czyścimy najmniejszym palcem do tego momentu, gdzie ten palec po prostu dosięgnie, bo ta woskowina ma nam wyciec właśnie z ucha, jeżeli nie potrzebuje tego ucho, jeżeli się nie broni.
Jeśli Państwo chcą więcej usłyszeć właśnie o problemach związanych ze słuchem, ale także i z możliwościami leczenia tego słuchu, to zapraszamy do Centrum Aparatów Słuchowych Wieluń, ale także do Sokolnik, do Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu i Turystyki, bo dzisiaj właśnie pani będzie miała pani tam wykład o godzinie bodajże 14.
Tak, serdecznie zapraszam i 14 marca będzie też podobny wykład tutaj w Wieluniu w Domu Kultury O 11.
O której godzinie? A mówił to nasz dzisiejszy gość, pani Kamila Majer z Centrum Aparatów Słuchowych w Wieluniu. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.